Amor, tu amor fue hecho a mano solo para mí. Ven y sígueme hasta el fin, aunque suene loco, es así. Y no, ya no hablemos, no. Toma mi cuerpo y frótalo contra ti. Ven y sígueme hasta el fin.
Witajcie, witajcie, witajcie. Witam Was, moi kochani, na Wattpadzie. W mojej drugiej książce o Vicky i Lucyferze jest to rozdział 12. Już bez zbędnego przedłużania i bez zbędnego ględzenia zaczynajmy. Nie będę wspominała tutaj poprzedniego rozdziału, ponieważ chciałabym po prostu już skupić się całkowicie na tym. Rozdział nazywa się Rozmyślania Walker. Walker to od Vicky Walker, nazwisko Vicky. Jeśli dobrze znacie Sekret Niebios, no to jakby to jest logiczne, a jeśli też znacie moją historię, no to też powinno się tam kojarzyć jakby w miarę dobrze. Przewodnim tutaj miejscem rozdziału jest mój filmik z intro, ten momenty z Vicky i z Luckiem, to zapamiętajcie sobie. Pamiętnik Walker i spotkanie w trzy kropeczki, żeby nadać tajemniczości. My Lovely Diary, czyli zaczynamy rozdział od momentu, w którym tak naprawdę wszystko, co się dzieje, to jest w pamiętniku Vicky. Oj, my lovely diary, mój kochany pamiętniku. Oj, muszę ci coś powiedzieć o tym, co u mnie się działo i dzieje nadal w smutku i braku zrozumienia. Minął miesiąc i 2 tygodnie. Czyli minęło już ze 3 miesiące, bo tam wcześniej były 2 tygodnie, ze 3 miesiące, czyli Vicky już no, jest 3 miesiące w ciąży. Oh my god. I mieszka sobie w piekiełku. Tak dużo czasu, a dla mnie było go o wiele więcej. Czułam się, jakby minęły setki lat w tym cierpieniu. Wciąż myślałam o Lucyferze, zamiast zapomnieć, zadręczałam się coraz bardziej. Zaczynało się to robić chore. Stop, od początku było chore. Do tego ostatnio dużo mniej jadłam, schudłam kilka kilogramów, chyba coś koło 3 lub 4, nie wiem. No i tutaj też widzimy, że to nie jest zdrowe, no bo pamiętając o tym, że Vicky jest w ciąży, to w ciąży absolutnie, powtarzam, absolutnie ona nie powinna się odchudzać. W ciąży jakby odchudzanie nie. W ciąży odchudzać się chcesz? Nie, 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 nie rób tego. Nie można w ciąży się. Znaczy, no nie powinno przynajmniej się odchudzać i w ogóle mało jeść. Wczoraj Jasmina, czyli ta, wiecie, nowa dziewczyna ludzka, zaczepiła mnie, gdy siedziałam w ogrodzie. Spytała się, czy wszystko w porządku, bo blado wyglądam. Tylko jej odburknęłam, żeby się odpierdoliła, czyli ona tak, Wiki, wszystko w porządku, odpierdol się! Nie chcę taką być, ale ja jej nie cierpię. Na jej widok moje oczy zmieniają się na fiolet. O fioletowych oczach dowiecie się jeszcze więcej. Przez to piekło zmieniam się w jakiegoś demona i w kogoś złego. Boję się tego bardzo. I tu jest zdjęcie Wiki, kiedy widzicie ją trochę w innym... Właśnie tutaj nie będę musiała teraz dawać już jakichś nowych zdjęć, bo po prostu wszystko jest przedstawione.
Widzicie ją trochę w innym cieleniu, tutaj dookoła jej jest krew. Zamysł był taki, żeby pokazać to, że Vicky ma, że gdzieś we mnie budzi się mrok, ogólnie i tak dalej. Że gdzieś we mnie budzi się mrok, że gdzieś tam we mnie budzi się mrok. Boże, to moje śpiewanie podczas odcinków, ja dziwię się, że wy ze mną wytrzymujecie. Dlatego od 2 tygodni śnią mi się koszmary. Tydzień temu przyśnił mi się anioł śmierci. I tutaj w tym rozdziale jest przytoczony ten sen, który ja sama wymyśliłam, no bo to jest MI książka. W śnie byłam na spacerze z Aleksem Carlosem. Alex Carlos to, jak przypominam, najlepszy przyjaciel Vicky nierozpoznany, z którym poznała się na ziemi. Rozmawialiśmy sobie wesoło i śmialiśmy się. Nagle podleciał do nas Dino. Jego skrzydła z każdą sekundą robiły się coraz ciemniejsze, aż wreszcie przybrały całkowicie czarną barwę. Jego strój także zmienił barwę na czarną, bo to wyglądało niepokojąco, tak jakby zmienił się w demona. I tutaj właśnie jest Dino w tym czarnym kostiumie, ponieważ chciałam to przytoczyć. Znalazłam akurat fajne takie zdjęcie, gdzie Dino właśnie jest ubrany na czarno. Co jest fajnego, że udało mi się oddać, no to, co właściwie chciałam, że właśnie się wyglądał prawie jak demon. Nawet ma czarne skrzydła, ale twarz ma taką samą. Ale jego oczy zostały takie same wciąż niebieskie, bo Dino ma niebieskie oczy. Nie wiem, czy tutaj to aż tak to widać, ale Dino ma niebieskie oczy. W jego oczach widać było jakiś dziwny blask. Nagle anioł Dino, a właściwie demon Dino, no tak, bo teraz to faktycznie bardziej demona niż anioła przypomina, niespodziewanie rzucił się na Alexa, bo ona w tym śnie była właśnie z Aleksem. To było takie okropne, nagłe, że mój przyjaciel nie miał szansy się bronić. Po chwili leżał na ziemi nieprzytomny. Podbiegłam do niego, próbując go uratować. Krzyczałam: Alex, Alex, ocknij się, błagam, płakałam tak bardzo. Vicky bardzo zależy na Aleksie. Lecz znalazłam siły, aby wstać. Dino złapał mnie za gardło. Puść mnie! Dlaczego ty to wszystko zrobiłeś? Dino, to nie jesteś ty. Ocknij się, proszę. Vicky ma nadzieję, chce, żeby Dino uwierzył w to, że nie jest zły, że Dino się zmienia, ale żeby uwierzył w to, że nie może się tak zachowywać, że to nie jesteś ty, ocknij się, bądź znowu dobry. To jestem ja! To jestem ja! Wysyczał. Ja tylko wszystkich ratuję przed tobą. Masz w sobie złą energię, moc Fioletty. A, widzicie? Ta fioletowa energia, już tyle się dowiedzieliście, że to jest moc Fioletty. Coraz więcej się będziecie, kochani, z rozdziałami kolejnymi, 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 kolejnymi. Będziecie się więcej o tym dowiadywać, także ten po prostu, Boże, oh my god, ten moment sobie zapamiętajcie w głowie. Ja tutaj nawet chyba dam jakieś fioletowe serduszka, że moc Fioletty, żeby sobie to zaznaczyć. Proszę, nie musisz tego robić. Ja jestem taka mała i młoda, nikomu nie zagrażam. To mnie chyba jeszcze bardziej kręci. Ja pierniczę, co za psychopata. W stylu, że Na przykład jakaś dziewczyna, nie wiem, wiem, że taki ekstremalny przypadek, ale załóżmy, że jest dziewica, no nie? I że ona właśnie nigdy nie miała no, jakby kontaktu z nikim takiego seksualnego i gwałciciel do niej mówi. Ona mówi, proszę cię, nie rób tego, ja jestem dziewicą, nie rób mi tego, ja nigdy jeszcze nie miałam chłopaka, chcę to zrobić z kimś, kto mnie kocha. To mnie jeszcze bardziej kręci i chcę cię mieć. Co? Nie, dobra, dobra, pomińmy już nad... Nie, po prostu ludzie będą się ciebie bali na odcinkach, nie będą mogli spać w nocy, więc może troszkę się uspokój. Powiedział jego był paskudny i ochrypły. Jego głos był paskudny i ochrypły. To mnie jeszcze bardziej kręci. <clears throat> Sycząc podłożył nóż do mojej szyi. Nie! Krzyknęłam w tym momencie. Moje oczy zalśniły na fiolet. Blizny z siniaków i rys na moich udach i pośladkach, rękach oraz kostkach stały się widoczne. Najwyraźniej Dino nie mógł ich dotykać, bo gdy dotknął mojej ręki, odskoczył przerażony i krzyknął na mnie. Tutaj macie właśnie obraz fioletowego oka. Naprawdę zapamiętajcie te wszystkie rzeczy związane z fioletowym. Jesteś wiedźmą, zjawą, zarazą, potworem. Nie jestem, krzyknęłam głośno. Nagle obraz Dino się rozmył. Czułam, że ktoś mnie mocno obejmuje, ale nie znałam jego energii. Zamknęłam oczy, bo bardzo się bałam. Otworzyłam je dopiero, kiedy tajemniczy osobnik postawił mnie na ziemi. Było to dość ciemno, więc nie widziałam jego twarzy. Widziałam tylko zaraz męskiej sylwetki, dużych skrzydeł. Bałam się trochę, ale mimo strachu spytałam. Oh my god, tutaj widzę, że nawet widać, ile miałam procent na telefonie. Tak, wtedy miałam w ogóle jeszcze inny telefon, kiedy pisałam tą książkę na Wattpadzie, ale ogólnie postać ma przedstawiać tajemniczego anioła. Kim jesteś? Odpowiedział dojrzałym tonem głosu, nocnym, ale nie agresywnym, raczej takim dostojnym. Tajemniczy. Jestem twoim aniołem, stróżem, twoim aniołkiem, aniołem śmierci. Ostatnie słowa specjalnie. Czekajcie. Aniołem, aniołem stróżem, aniołem śmierci. Ostatnie słowa specjalnie jakby przeciągnął i przeraźliwie szepnął. Poczułam smak krwi w ustach. Zdążyłam tylko krzyknąć Aaaa! Dobra, dobra. I wszystko zniknęło, obraz się rozmył. Znów leżałam w moim pokoju w piekle. Ten sen był niebywale okropny. Ale patrzcie, w ogóle patrzę, że ten rozdział jest lepszy od tych, co piszę teraz. Serio, chyba miałam lepsze zdolności pisarskie, nie żeby coś, bo teraz trochę wyszłam z wprawy, ale ten sen jest naprawdę dobrze napisany w takim sensie, no nie żebym się chwaliła, w sensie ja tak uważam, no ale możecie powiedzieć, że jest słaby, ja się nie obrażam.
Że jakby chyba w miarę dobrze mi to wyszło. No nie wiem, że tutaj jest oddane, jakieś są emocje, tutaj są opisy, no nawet to fajnie to brzmi. Ten sen był niebywale dziwny. Niebywale dziwny. Pamiętajcie, że to są wszystko to, co Vicky opisuje w pamiętniku a propos swojego snu. Niebywale dziwny, sen ten był niebywale okropny, ale być może znaczący, a raczej na pewno. W świecie aniołów i demonów nic nie jest pozostawione przypadkowi. Wszystko jest stworzone w jakimś celu. To nie jest ziemia. A tutaj tak dodam obrazowo, że właśnie Sami, może Wam w ogóle dam zdjęcie Samiego, on miał takie sny właśnie prorocze. W Sekrecie Niebios to jest takie zapożyczone. No i w Sekrecie Niebios też było tak, że właśnie sny się nie śniły bez powodu. Dobrze, mój kochany pamiętniku, na razie kończę, ale obiecuję szybki powrót do ciebie. Napisałam i poszłam do łazienki. Umyłam się i znów w tej parzącej wodzie, bo oczywiście w piekle woda musi być gorąca. Ale w końcu musiałam to robić, nie chciałam przecież chodzić brudna. Ach, trochę się odstresowałam, zaczęłam sobie śpiewać piosenkę Natalii Nykiel Error. Ignorujcie to, dlaczego wymyśliłam, że ona śpiewa tę piosenkę. Ignore, ignore, seriously. Śpiewałam sobie, kręcąc na boki biodrami. Uśmiechałam się sama do siebie. Ładnie, ładnie, Fioletko. Jestem z ciebie dumna, niebawem będzie gotowa. Usłyszałam głos w głowie, głos, który jakby przeze mnie przemawiał. Od środka słyszałam go wyraźnie, to był damski głos. Odwróciłam się w przestrachu. Nikogo nie było w łazience. O matko, ja zwariowałam, pomyślałam, ale głos w mojej głowie był bardzo wyraźny. Znów krzyknęłam w strachu, moje fioletowe blizny zaczęły mocniej piec. Tego było za wiele, mam tego dość, pomyślałam. Mieszkanie w piekle, miłość do Lucyfera, widok go z narzeczoną, dziwne i straszne sny, fioletowe oczy, tęsknota za przyjaciółmi i normalnością, a teraz jeszcze słyszę głosy. No ewidentnie zwariowałaś. Nie, koniec, pomyślałam, wynoszę się stąd, nie wytrzymam w tej patologii ani jednego dnia dłużej. Wracam na ziemię, stwierdziłam. No tak, bo to takie proste. Tam się wszystko zaczęło. To był pomysł, ale bardzo szybko zaczęłam go wdrażać w życie. Spakowałam tylko najpotrzebniejsze rzeczy i poczekałam do nocy, aby nikt za mną nie chodził. Oczywiście w nocy wśród ciemnych ulic piekła także było pełno demonów pełniących straż, ale w większości albo przysypiali, albo byli zajęci rozmową z innymi demonami. Wykorzystałam to i przemknęłam się cicho do tunelu i złotej bramy piekła. Podleciałam tak wysoko, jak tylko mogłam, ale nie mogłam przelecieć całego tunelu, ponieważ był on w pewnym momencie za wąski na to, by rozłożyć w nim skrzydła, czyli Vicky już opuszcza piekło. I nikt jej nie przyłapał. Uj, coś ludzi coś słabo obronę zamontował. Miałam szczęście, bo resztę Drogi udało mi się wdrapać na miejsce, gdzie się znajdowała złota brama. Szczęście dalej mi sprzyjało. Szybko przebiegłam przez nią. Dotarłam do wiru, który prowadził każdego nieśmiertelnego. Niespiertelnego, przepraszam. Żyliśmy w błędzie. To nie są nieśmiertelni. To są niespiertelni. Na pewno. Żyliśmy w błędzie przez tyle lat. <laughs> Nie no, żartuję. To raczej ja jestem upośledzona i umiem nawet jednego słowa dobrze napisać na ziemię. Bez namysłu skoczyłam w niego i wylądowałam. Trzy kropki. This is the end of this rozdział. Dziękuję bardzo, że ze mną byliście i widzimy się niebawem w kolejnych buziaczki, kochani, papatki. Kocham was!